Poznaj nową wersję aplikacji mobilnej Moja Płytoteka. Aplikacja mobilna Moja Płytoteka umożliwia odsłuchiwanie w trybie offline utworów pochodzących z indywidualnej playlisty oznaczonej w serwisie jako ulubione, dowolnego albumu z serwisu Moja Płytoteka, najnowszego wydania miesięcznika Bliżej Przedszkola. Poznaj funkcjonalności nowej wersji aplikacji. Powiadomienia o promocjach, nowościach oraz albumach okolicznościowych. Przechodzenie gestami między utworami. Sterowanie na zablokowanym ekranie. Zapamiętywanie kolejności utworów po zmianie. Jak zaktualizować aplikację Moja Płytoteka? Otwórz aplikację sklepu Google Play lub App Store. Kliknij ikonę menu, a w nim zakładkę Moje aplikacje. Wybierz aplikację Moja Płytoteka, następnie kliknij Aktualizuj, by zainstalować nowszą wersję aplikacji. Mając aplikację mobilną Moja Płytoteka, masz niezbędną pomoc wspierającą nauczyciela w codziennej pracy. A to jeszcze nie wszystko. Jesteś prenumeratorem Bliżej Przedszkola? W serwisie Moja Płytoteka dostęp do dwóch najnowszych albumów z miesięcznika jest dla Ciebie bezpłatny.